Jest poniedziałek, 15 stycznia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. Dla fanów gierek na te mroźne zimowe dni mamy niespodziankę. Nową gierkę Lodowy Sekret z pulą na wygrane wartą ponad 48 milionów złotych i główną wygraną wartą 150 tysięcy złotych. Gierki to ponad 50 różnych internetowych loterii pieniężnych. Są dostępne online na lotto.pl, a więc można w nie grać o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Pojedyncza gra zajmuje do kilkudziesięciu sekund, a wygrać można duże pieniądze. W sumie do graczy gierek trafiły już wygrane na kwotę ponad 800 milionów złotych. Jutro wtorek, a więc czeka nas losowanie Lotto. W puli na główną wygraną może się znaleźć nawet 14 milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to będzie też szansa na milion złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za celne typowania i nowych Lotto milionerów. W Multi Multi każdy ma szansę znaleźć swój sposób na wygraną. W tym miesiącu znalazł go m.in. gracz w Kozienicach. Zagrał w opcji z plusem i wytypował 8 liczb. Typowania okazały się szczęśliwe, a on wygrał aż 130 tysięcy złotych. Zapraszam Państwa na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 23, 34, 56, 27, 43, 62, 49, 30, 17, 74, 9, 71, 35, 24, 39, 59, 65, 12, 80 i liczba 25. Liczba 25 jest plusem. Ze wszystkich gier Lotto najłatwiej o główną wygraną w Mini Lotto w minionym roku z trafienia piątki cieszyło się ponad 460 graczy, a wczoraj padła wygrana warta ponad 262 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby: 25, 33, 37, 6, 1. Główna wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych, a żeby ją zdobyć, wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Tego Państwu życzę i zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby: 17, 2, 20, 13, 12, 19, 15, 8, 21, 3, 6, 18. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie międzynarodowej gry Eurojackpot. Do zdobycia jest 520 milionów złotych. Zasady tej gry są bardzo proste. Typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Mogą je Państwo typować sami lub grać metodą chybił trafił. Można też zagrać systemem. Po szczegóły zapraszam na lotto.pl. Dzięki ekstra pensji codziennie mogą Państwo grać o pensję na lata. I w zależności od stawki w grze to może być od 5 tysięcy złotych do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Życzę wysokich wygranych i zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 29, 14, 31, 12, 24. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 4. Jeśli do zakładu Ekstra Pensji dopłacą Państwo złotówkę, będzie szansa na 100 tysięcy złotych premii w Ekstra Premii. W tym miesiącu trafiły się już dwie takie wygrane w Turku oraz w Świeciu. Okazja na kolejną już teraz, losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 19, 34, 24, 12, 22. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 2. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Wygrane w gierkach, tak jak wszystkie wygrane online, są przypisywane do internetowego konta gracza. Można za nie dalej grać albo je wypłacić na swoje konto bankowe i to niezależnie od wysokości. W świecie Lotto gra o wygrane toczy się codziennie. Kolejne studio Lotto już jutro o godzinie 22 poprowadzi dla Państwa Conrado Moreno, a będzie można je obejrzeć w TVP3 lub online na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Z mojej strony to wszystko. Życzę Państwu dobrej, spokojnej nocy.
Wyobraź sobie sport, w którym od wygranej nie dzielą cię przeszkody, tylko kilka lekkich ruchów. A każda droga do niej może być tą najlepszą i najszybszą.
Ale jak to?
W tej dyscyplinie wysokie są jedynie kwoty, do jakich możesz mierzyć, bo po ich zdobyciu zawsze góruje radość. Powiesz, że taki sport nie istnieje. My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?
Zacznij dzień od kawy i Mini Lotto. Każdego dnia możesz wygrać nawet 300 tysięcy. Graj w punktach Lotto. Zacznij dzień od kawy i Mini Lotto. Każdego dnia możesz wygrać nawet 300 tysięcy. Graj w punktach Lotto.